Nowy sposób znalazłem parzenia, ale ci później o tym powiem.
Zaraz mi opowiesz.
No dobra. W tym odcinku powiem o kawie kraftowej, o tym w ogóle, co znaczy kraft i dlaczego warto zwrócić na niego swoją uwagę. Zaczynamy! Dzień dobry, tutaj Michał Szczepanek.
I Piotr Piwowar.
Codziennie o piątej trzydzieści inspirujemy Was po to, aby ten dzień był lepszy od poprzedniego.
Poprzedniego, a nasze perliste głosy i gibkie ciała po kawce z przelewu pokazują, że to działa.
Działa. Z przelewu lub z rozpuszczenia.
Dzisiaj będzie o dwóch <laughs> równoległych rzeczywistościach. Michaszku, wprowadź nas w ten jakżeż kraftowy temat.
Proszę Państwa, jak widzicie, na moim biurku, naszym wspólnym biurku pojawia się takie, takie coś. Jest to urządzenie, no, być może w świecie baristów, yy, którzy nas oglądają i smakoszów kawy znane. I właśnie zrobię teraz taki myk. Popatrz, jest tu kawa.
Poczekaj, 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 pokaż to dobrze, pokaż.
Popatrz.
Wygląda jak wazon na kwiaty dla twojej y, dziewczyny. Jakbyś lekko sznurem na środku zbyt mocno związał i się zgięło.
Wybranki. O proszę.
Pokaż, pokaż, pokaż.
Jest tu sznur.
Związany wazon na ciepło.
<laughs> Co to jest taki głos? Głos jest jakiś dziwny, bo to rozpuszczalny.
Nie, żarty sobie robimy porozpuszczalne.
Słuchajcie, słuchajcie, dzisiaj temat właśnie kawy kraftowej, czyli kawy, no z czym wam się kojarzy kraft, no nie?
Craft.
Mam właśnie kawę R T C K, kawa kraftowa, która na, ma dzisiaj premierę.
Tak.
O, stąd też właśnie ten temat i seria o kawie.
Z rzemieślnictwem, z takim panem, który podeszwy do butów ręcznie, <laughs> smelując ten zapach butaprenu, naprawia, czyli taki rzemieślniczy mały zakładzik.
Tak. Tak. Mały zakładzik, który tworzy coś wysokiej jakości, nie?
Dokładnie tak.
Rzemieślnictwo. I też pamiętasz, mówiliśmy o tym, że aby wypoczywać w dobie cyfrowego minimalizmu lub nadmiaru, warto mieć takie rzemiosło, które robimy po pracy, no nie?
Mhm.
Coś świetnie.
Rękodzieło.
Tak, tak. Więc co?
Czekaj, trochę przyciszę mikrofony.
Mm. To jest poezja smaku, powiem ci.
O, teraz tak, teraz powinno być.
Powiem ci, to jest poezja smaku. No bo tak, mamy do wyboru różne rzeczy.
Tak.
Albo mainstreamowe rzeczy, nazwijmy to, albo kraftowe.
Tak.
Mainstream, no to jest coś takiego dla szerokiego grona ludzi, takiej większości, no nie?
Main. Taki. Tak.
Czyli mamy tu taką krzywę Gaussa, no to no tej większości. Ale my, jako ludzie, którzy są pełni pasji, którzy lubią podążać za swoimi marzeniami i potrzebują jakiegoś
Pieprznięcia porządnego z rana.
<laughs> nie, po prostu docenienia życia i smakowania go, no to powinniśmy się zainteresować tym craftem, no nie?
Aha, no tak, tak. Myśl, myślałem, że skupiasz się na mocy. Tak?
I teraz tak, wczoraj był u nas na cały dzień nagrań Filip Bartelak.
Tak. Filip Bartelak
Jedyny w Polsce Q-grader, ekspert od kawy, który nagrał z nami serię dziesięciu odcinków o kawie.
ma marka sama w sobie, dziesięć odcinków. Michał tak powiedział skromnie. To pierwszy sezon. Zapowiada się lepiej niż Prison.
Break.
No bo o kawie stwierdziliśmy, że możemy spokojnie nagrać jeszcze ze trzy takie serie.
<laughs> Tak, jeżeli chcecie zobaczyć pierwszy odcinek, może zaprosimy.
Tak.
Postanowimy, myślę, że jak w sobotę mamy serię o zdrowiu, Zaplanuj zdrowie, zróbmy to w niedzielę, również o godzinie osiemnastej.
Dokładnie. Tak.
Każda następna seria będzie potem w poniedziałek dojdzie, we wtorek, żebyśmy mieli taki pociąg odcinków.
Ty, ale żebyśmy mieli pociąg odcinków i pociąg do kawki, tylko nie wiem, czy w niedzielę o osiemnastej nie idzie doktor Queen, ale to sprawdzimy, czy nie, nie konkurujemy.
No. To co z tego?
Dziękuję. I to, i dziękuję, dziękuję.
To co z tego? Są pewne priorytety.
Są pewne priorytety, ale powiedzmy teraz, Michaszku, o dwóch rzeczywistościach równoległych.
I o, o... Stuknijmy się. Zobacz, jaki jest dźwięk inny od tego stuknięcia w moim kierunku, a jaki dźwięk inny od twojego.
Dokładnie.
Słyszałeś to? Jeszcze raz.
Nie, jeszcze raz, czekaj.
Zobacz. Inny dźwięk jest to. I teraz mój.
A twój co?
A no nie, w twoim kierunku. Na środku musimy, żeby do ciebie szła ta rozpuszczalna, a w moim ta.
To tępy taki.
Ale, ale teraz dźwięk yy, siorbania.
Lekko tępy. Tak. A nie, powiedzmy, bo od, od Filipa się dowiedziałem, że kawę się siorbie.
Uwaga. Inna konsystencja.
Co prawda nie z naszej...
Sensoryka, uwaga.
Siorbanie. Siorbnij ty swoją. To był taki wyrazisty, z dobrym interwałem siorb. A mój? Na, na, na rozpuszczalnej.
Okej. Twoje bardziej jak taki jakiś zatkany kran.
Głębszy. Nie, nie.
<laughs> Ale...
Myślę, że y, moja takim, y, takim głębinowym waleniem poszła. Taki du- duża ryba taka.
<laughs> Ale no tak. Dobrze. No ale popatrz, jakby żeby jedną moc do tego odcinka wyciągnąć, tak?
No.
I żebyśmy mieli streszczenie dla was w naszym mailingu Espresso, do którego serdecznie zapraszamy.
Ale czekaj. Michał to próbuje zaciągnąć, bo słuchajcie, pojawiło się u nas tyle ostatnio nowości, że Michał już chciałby kończyć i podsumowywać, ale nie o to chodzi w ogóle.
<laughs> Jejku, no właśnie.
Jesteśmy w dwóch rzeczywistościach. Michał, który wydestylował u siebie napój, jakby to powiedzieć, ekstrakcja najwyższej jakości w takim French pressie.
Ekstrakcja kawy.
Czy dobrze to nazwałem?
Nie, nie. French press to jest takie co mają babcie.
A to się nazywa?
To jest Chemex.
Ej, przepraszam wszystkich, którzy urywają French Pressa z naszych komentarzy, że nazwał was babciami.
Akurat. <laughs> Ale ja, ja sam używam w domu takie do herbatki.
Ale pozdrawiamy też. Widać, że się Michał zawstydził, bo walnął buraka, ale słuchajcie, nie o tym mówimy.
Ale z szacunkiem do babci.
Ma teraz się... Oczywiście, babciu, we love you. I teraz tak, Michał, czysta, bez żadnych dodatków, niesłodzona jeszcze na dodatek, czyli pełn...
Mm. Nie, bo tu jest naturalna słodkość.
Pe... pełny bukiet.
Ja wyczuwam już to.
U mnie, u mnie, chciałem dzisiaj na szybko, chciałem dzisiaj na szybko, czyli tak, rozpuszczalka, mleczko, bez laktozy oraz cukier.
No. No. Mhm. <laughs> Masakra.
I teraz <laughs> dokładnie, i teraz można żyć w dwóch równoległych rzeczywistościach. Jak to powiedział wczoraj Filip podczas naszych nagrywek, a można wejść na drogę, z której nie ma powrotu.
Tak, no chodzi o to, że teraz jeżeli ktoś przesiądzie się z takiej kawy rozpuszczalnej, no to jest normalne, że on ją pije, bo to są nawyki.
Filip też zaczynał od rozpuszczalnej.
Tak. Przesiądzie się na kawę ziarnistą, którą sobie mieli w młynku i zrobi to w dobry sposób, że nie przeskoczy od razu na trudne kawy, typu na przykład Kostaryka, jakieś tam zapachy zgnitego, sfermentowanego kakao i tak dalej, tylko normalnie kawa, eta, sta, startowy pakiet, słodkie posmaki czekolady, no to już nie ma powrotu.
Tak. Tak, dokładnie. Tak.
Przyzwyczajamy się do luksusu wszyscy i trudno jest nam się cofnąć do czegoś, co było przed.
Tak.
Jeżeli ty spróbujesz teraz tej kawy, swoje kubki smakowe będziesz maczał w tej kawie przez trzy dni, to jeżeli spróbujesz potem rozpuszczalnej, stwierdzisz, co, kim ja byłem? Co to jest?
Kim ja byłem, że tam byłem?
Straciłem trzydzieści lat mojego życia.
Słuchajcie, no i o tym jest ten odcinek, no nie? Że można cały czas jechać na mortadeli. Że można całe rzecz...
<laughs> Ta mortadela się przewija często. No, czyli takiej dziadowskiej szynce.
Czy... Chociaż we Włoszech mortadela to jest jednak top price, ale nie o tym, nie o tym teraz, no nie?
Aha. Mhm.
I teraz, bo ja jestem cały czas w tej rzeczywistości takiej tu łatwego, szybkiego parzonka. No bo wiecie, u tego pana trzeba najpierw normalnie składać filtr. Później trzeba tą kawę mielić, wiecie. On jeszcze ręczny normalnie taki będzie miał.
Tak, akurat jest elektryczna, ale co mówię sobie ręcznie, że była taka celebracja każdego zmielonego ziarenka.
Tak.
O dochodzi, że celebrujesz.
Dokładnie. Ale ty wiesz o tym, że ja się teraz nie nabijam, tylko... No...
A no wiem, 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 jakby porównujesz, no.
I z tego powstaje taki majestatyczny rytuał robienia kawki.
Tak, i można tutaj teraz taką w tle muzyczkę dać majestatyczną.
Tak.
I teraz taką twoją...
A tu takiego Zenka puścimy Martyniuka przy rozpuszczalnej, którego również lubię czasem posłuchać, jak jadę sobie gdzieś tam, ale...
No.
I teraz o co chodzi? Jak to powiedział Filip, znowu zacytujemy Filipa, opierajmy się na tym, co lubimy, prawda?
Mhm.
Nie dla każdego jest też kawka, nie dla każdego są ręczne młynki.
Ale też mówiliśmy o pasjach, wielu pasjach, poszukiwaniu pasji i testowaniu rzeczy, więc koniecznie każdy z was powinien stestować takie metody parzenia. No nie?
Dokładnie, o!
Każdy powinien stestować, żeby mieć zdanie wyrobione. I nie trzeba tego urządzenka, to już jest next level, bo ja już rok parzę w ten sposób.
Dokładnie tak.
Możesz mieć po prostu właśnie French press babciny lub zwykłe takie przelew, ekspres przelewowy.
Tak? Lub przelew. Albo taki plastik zakładany na filiżaneczkę z tym.
Tak, tak, tak. I z papierowym filtrem. Dokładnie to jest to.
Dokładnie tak.
Chodzi o to, żeby wejść w tę przygodę kawową i zacząć sensorycznie odczuwać bodźce, o którym powiemy, o których powiemy też w następnych odcinkach naszych espresso.
Tu można by spokojnie kończyć, bo na pewno coś sączycie, chociaż miejmy nadzieję, że nie na czczo, że chłeptacie jakąś kawkę teraz już, no nie?
Tak. No właśnie, jeżeli chcecie chłeptać dobrą kawę rzemieślniczą, no to właśnie R T C K sklep kropka P L, dobrze powiedziałem?
Zaczęło się. Tak, bardzo dobrze powiedziałeś, R T C K kropka P L.
Tak. No to tam mamy właśnie kawę startowe, jak to Filip określił. Idealne na rozpoczęcie takiej przygody z kraftową kawą.
Ale dla tych, którzy już o kawie wiedzą, ale nie dowiedzieli się jeszcze o trza, trza, tak naszym wynalazku, który nas teraz yy, bardzo, jak się to mówi?
Tak.
Mo, yy, prości ludzie z ulicy mówią, że się jara, ale to się mówi...
Podniecił. Podniecił.
Podnieci to też mówią, <laughs> tak, ale że ekscytuje. O!
Nie.
No tak, fascynuje, ekscytuje, pasjonuje, mobilizuje.
Wszystkie te słowa się dzieją właśnie od kilku dni, ponieważ na wasze skrzynki powinien już trafić mailing od chłopaków z R T C K Espresso.
A? Tak.
Dajcie znać, do kogo doszedł lub do...
Mailing Espresso hashtag jeden. Kto otrzymał ten mailing, a kto jeszcze nie, to podlinkujemy.
do... Tak. I jedyny komentarz pod tym odcinkiem, słuchajcie, prosimy was tak.
Hmm.
Doszedł lub nie doszedł.
Tylko taki?
Tylko.
No chyba, że ktoś chce coś więcej, to niech sobie napisze.
Ale nie chcę napisać, ale niech wyjdzie od tego.
A, doszedł, nie doszedł.
Zróbmy takie badanie naszego rynku R T C K Espresso.
No dobra.
Doszedł lub nie doszedł.
Tak. Ogólnie cel jest taki, żeby streszczać wam to, co mówimy tutaj w formie pisemnej, bo często ktoś na przykład jedzie do pracy i o, super myśl, chciałbym sobie zapisać, nie wiem jak. Na waszą skrzynkę przyjdzie podsumowanie tych odcinków.
Niektórzy z was również myślą sobie, ale pitolą w tym odcinku i żeby wiedzieć, w którym i więcej do niego nie wracać, te podsumowania również są dla tych.
<clears throat> Jak zwał, tak zwał.
A póki co, doszło czy nie doszło.
Doszło czy nie doszło? Do zobaczenia.
Wspaniałego dnia.
Cześć. Jak już wspominaliśmy w tym odcinku, premiera kawy R T C K właśnie dzisiaj ma miejsce na naszym sklepie R T C K, więc jeżeli chcecie skosztować dobrej kraftowej kawy, link jest tam.